Pamiętam raz, byłam w związku, gdzie słowa kocham cię były wypowiadane często, prawie codziennie. Na początku to rozgrzewało serce. Kto nie lubi słyszeć, że jest kochany? Ale z czasem zaczęłam zauważać, że działania nie szły w parze ze słowami. Obietnice nie były dotrzymywane, gesty czułości stawały się coraz rzadsze, a zachowania zaczęły ranić. To było tak, jakby słowa kocham cię straciły swoją wartość, stały się pustym odzwierciedleniem. Boli, prawda? Bo oczekujemy, że ktoś, kto mówi, że nas kocha, naprawdę o nas zadba, ochroni nas. Ale zamiast tego czułam się coraz bardziej zraniona, czekając na gest czułości, na uścisk, który nigdy nie nadszedł, na kogoś, kto zauważy, że nie czuję się dobrze, bez konieczności mówienia tego. To wtedy zrozumiałam coś ważnego. Przebaczenie i dbanie o siebie idą w parze. Kiedy mówię, że wybaczam, nie dlatego, że rany nie bolą, ani dlatego, że zapomniałam, co się stało. Wybaczam, aby się uwolnić, by nie nosić tego ciężaru ze sobą. Ale przebaczenie nie oznacza, że nadal będę tam, akceptując bycie ranioną. Muszę także dbać o siebie, a czasem oznacza to, że najlepszą drogą jest dystans. W życiu są chwile, kiedy kochanie siebie wymaga oddalenia się od kogoś, kto cię rani, niezależnie od tego, jak trudne to jest. I uwierz mi, często jest to jedyna droga do znalezienia spokoju. To sprawia, że myślę o czymś, czego nauczyłam się z biegiem czasu, obserwując starą przyjaciółkę. Zawsze śmiała się, kiedy jej syn ją lekceważył, uznając za zabawne jego krzyki, drobne prowokacje. Dzieci tak mają, mówiła, nie zauważając, co pielęgnuje. Lata mijały, a ten mały chłopiec stał się młodym człowiekiem, który nie potrafił zaakceptować nie, dorosłym, który nie znał granic. To, co kiedyś było śmiechem, zamieniło się w łzy. Te małe zachowania, które wydawały się tak nieistotne, urosły i stały się znacznie większymi problemami. To nauczyło mnie czegoś głębokiego. To, co dzisiaj ignorujemy, jeśli nie zostanie naprawione, może stać się czymś niekontrolowanym jutro. Małe błędy, małe zaniedbania, gdy są ignorowane, sadzą ziarna, które rosną. A radzenie sobie z tym, czym się staną później, może być znacznie trudniejsze, niż gdybyśmy zareagowali wcześniej, kiedy jeszcze było możliwe naprawienie sytuacji. Pewnego dnia spojrzysz wstecz na wszystko, co przeżyłeś, i zauważysz, jak bardzo się rozwinąłeś.
Wszystkie te wyzwania, które wydawały się niemożliwe, bóle, które sprawiały, że wątpiłeś w siebie, zostaną w tyle. I wtedy zobaczysz, ile przezwyciężyłeś. Co więcej, zobaczysz, że twoja historia, pełna wzlotów i upadków, będzie inspiracją dla kogoś, kto przechodzi przez podobne sytuacje. Bo każdy z nas, w jakiś sposób, ma tę moc, by przekształcić swoje blizny w cenne lekcje dla innych. Wiesz, każdy z nas ma jakiś szczególny dar. Może to być talent, unikalna umiejętność albo sposób patrzenia na świat, który jest tylko twój. Ale ważne jest, aby pamiętać, że ten dar musi być używany z rozwagą. Jest to siła, tak, ale jeśli nie umiemy jej dozować, może stać się ciężarem. Nie pozwól, aby to, co powinno cię napędzać, stało się brzemieniem. Kiedy nauczysz się używać swojego daru bez przesady, w zrównoważony sposób, wtedy staniesz się osobą, którą zawsze chciałeś być. Prawdziwa dojrzałość przychodzi, gdy zdajemy sobie sprawę, że często najlepszą drogą nie jest kłótnia czy dyskusja. Dorastamy naprawdę, gdy zamiast wchodzić w niepotrzebne konflikty, wybieramy drogę pokoju, dystansowanie się, kiedy to konieczne, aby chronić to, co naprawdę ważne. Mogłabym życzyć Ci wielu dobrych rzeczy, sukcesu, miłości, szczęścia. Ale to, czego najbardziej pragnę z głębi serca, to aby Bóg zawsze był obecny w Twoim życiu. Bo kiedy On jest z Tobą, niczego Ci nie zabraknie. Wszystkie inne błogosławieństwa, takie jak sukces i szczęście, przyjdą we właściwym czasie. I pamiętaj o jednej ważnej rzeczy. Twoje słowa mają ogromną moc. Mogą podnieść kogoś, gdy są używane mądrze, ale mogą także głęboko zranić. Dlatego mów zawsze z intencją pomocy, budowania, nigdy raniąc. W końcu, to ludzie wokół nas naprawdę robią różnicę. I wybieram troszczyć się tylko o tych, którzy mnie kochają i których ja kocham z wzajemnością. To są ludzie, którzy zasługują na mój czas, moją troskę i mój wysiłek. Innych, tych, którzy powodują ból lub nic nie wnoszą, zostawiam losowi. Nie warto tracić energii na tych, którzy nie chcą naszego dobra. I wiesz co? Pewnego dnia życie zajmie się tymi ludźmi i da im dokładnie to, na co zasłużyli. Bo na końcu sprawiedliwość życia zawsze znajdzie swoją drogę. A my pójdziemy dalej w pokoju, wiedząc, że zrobiliśmy swoje, że zadbaliśmy o tych, którzy naprawdę się liczyli.
W końcu, co naprawdę robi różnicę w życiu, to trzymanie blisko tych, którzy dobrze ci życzą, tych, którzy pomagają ci rosnąć i być lepszą wersją siebie. Jeśli to osiągniesz, będziesz zawsze otoczony miłością i spokojem, a wierz mi, to jest to, co najbardziej się liczy. Pewnego dnia, kiedy najmniej się tego spodziewasz, pojawi się ktoś w twoim życiu, kto nie będzie potrzebował słów, aby zrozumieć, czego potrzebujesz. Ta osoba po prostu będzie wiedzieć, będzie tam dla ciebie bez proszenia, oferując wszystko w sposób szczery, bez oczekiwań. Tego rodzaju więź jest rzadka, niemal jak prezent od życia, który sprawia, że wszystko staje się lżejsze i piękniejsze. Nawet jeśli ta osoba jeszcze nie pojawiła się, nie trać wiary. I przede wszystkim, nigdy nie zapominaj, by bronić tego, co słuszne, nawet jeśli oznacza to, że będziesz szedł sam. Jest ogromna siła w robieniu tego, co właściwe, nawet kiedy nikt nie patrzy, nawet kiedy wydaje się, że idziesz samotnie. Jeśli nikt nie ma odwagi kochać cię naprawdę, z czułością i szczerością, pokochaj siebie. Dbaj o siebie, ponieważ twój czas i uwaga są zbyt cenne, aby marnować je na kogoś, kto nie potrafi docenić twojej wartości. Nie trać energii na tych, którzy nie widzą cię tak, jak na to zasługujesz. Tak, wszyscy popełniamy błędy, to część podróży. Ale to, co naprawdę się liczy, to to, co robimy po tych błędach. Musimy zaakceptować, nauczyć się, przezwyciężyć i, co najważniejsze, nie powtarzać. Bo nie chodzi o to, ile dajesz, ale o to, ile miłości wkładasz w każdy gest, każde słowo, każdą czynność. Kiedy masz wątpliwości, czy coś zrobić, wybierz działanie. Jeśli popełnisz błąd, w porządku, zdobędziesz doświadczenie i się nauczysz. Ale jeśli tego nie zrobisz, pozostaniesz z frustracją, a co, jeśli, zastanawiając się, co mogłoby się stać. I, co najważniejsze, pamiętaj, że nic nie jest zbyt ciężkie, jeśli niesiesz miłość. Miłość ma zdolność przekształcania każdego ciężaru w coś lżejszego, w coś, co warto dźwigać. Idź więc naprzód z miłością i pozwól, by to ona prowadziła każdą twoją decyzję. To, w końcu, jest to, co zrobi największą różnicę. Jest coś, czego nie można kupić za pieniądze, ani zagwarantować siłą czy inteligencją. Lojalność. To rzadki skarb, coś, co rodzi się wewnątrz, z istoty każdej osoby. To wartość, którą się pielęgnuje, która zakorzenia się w duszy i kto ją posiada, ma jeden z największych darów, jakie można mieć.
W najtrudniejszych momentach życia, kiedy wydaje się, że jesteśmy na dnie, lojalność wobec siebie samego i tych, którzy nas otaczają, to to, co nas podtrzymuje. I właśnie te momenty, kiedy wszystko wydaje się rozpadać, uczą nas najcenniejszych lekcji. Bycie na szczycie góry jest wspaniałe, tak, ale to na dnie uczymy się, co naprawdę się liczy, i te lekcje zmieniają nas w sposób, którego nic innego by nie mogło. Dlatego naucz się żyć chwilą. Wczoraj już minęło, a jutro, cóż, nie jest gwarantowane. Często, kiedy czytasz lub słyszysz coś, co głęboko porusza twoje serce, to tak, jakbyś się przebudził. Ale wiedz, że to nie jest coś nowego, czego się uczysz. W rzeczywistości to przypomnienie czegoś, co zawsze było w tobie, czegoś, co w pewien sposób już było częścią tego, kim jesteś. To jak słodkie spotkanie z własną duszą. Nigdy nie pozwól, aby strach powstrzymał cię przed gonieniem za tym, co wydaje się być poza twoim zasięgiem. Najbardziej niezwykłe rzeczy w życiu, te najbardziej transformujące, zwykle znajdują się tuż za strefą komfortu. Czekają, aż je odkryjesz, a kiedy odważysz się pójść dalej, będziesz zaskoczony tym, co możesz osiągnąć. Kultywuj swoją wewnętrzną siłę, karm swoją duszę wszystkim, co cię uszczęśliwia, i szanuj otaczający cię świat. Ludzie, żywe istoty, natura, wszystko ma swoją wartość i zasługuje na to, aby traktować je z troską i szacunkiem. Życie to podróż, a każdy krok, niezależnie od tego, jak mały, prowadzi nas do nowych odkryć. Idź więc naprzód, z odwagą i otwartym sercem, wiedząc, że to, co naprawdę warte zachodu, zawsze znajduje się poza strachem i ograniczeniami, które sami sobie narzucamy. Czyż nie jest niesamowite, kiedy spotykamy kogoś, kto naprawdę sprawia, że czujemy się dobrze? Kogoś, kto inspiruje nas do bycia lepszą wersją samych siebie, kto wyciąga nas z monotonii i wyzywa nas do wzrostu. To ten rodzaj osoby, która w subtelny, ale głęboki sposób zmienia nasze życie od wewnątrz. A kiedy zaczynasz kroczyć ścieżką oderwania tą, na której uczysz się puszczać to, co nie jest dla ciebie dobre, zdajesz sobie sprawę, że droga powrotna po prostu znika. Postęp oznacza brak miejsca na cofanie się, ponieważ już nie jesteś tą samą osobą. I miej wiarę, ponieważ we właściwym czasie Bóg otworzy te drzwi, na które tak długo czekasz. To będą drzwi, które zakończą trudne dni, które przyniosą spokój, którego pragnie twoje serce. Wszyscy zasługujemy na kogoś, kto naprawdę nas rozumie, kto potrafi sprawić, że się uśmiechniemy, nawet w najciemniejsze dni. Kogoś, kto bez wahania poda nam rękę i kto, nawet w momentach niepewności, nigdy nas nie opuści.
Bo na końcu to właśnie te głębokie więzi, te osoby, które sprawiają, że czujemy się wyjątkowi, mają największe znaczenie. To one przypominają nam, że niezależnie od tego, jak ciemna jest ścieżka, zawsze jest wokół nas światło. Poza tym, warto pamiętać, że prawdziwa intymność wykracza daleko poza fizyczność. Każda osoba ma swoje preferencje i granice, a ich szanowanie jest kluczowe w budowaniu zdrowej relacji. Jeśli twoja partnerka nie czuje się komfortowo z pewnymi praktykami, ważne jest, aby te granice były respektowane. Prawdziwa intymność opiera się na wzajemnym zrozumieniu i silnej emocjonalnej więzi. Aby utrzymać tę więź żywą, oboje musicie szukać alternatyw, które będą przyjemne i komfortowe dla was obojga. Kiedy brakuje komunikacji lub zrozumienia potrzeb i granic drugiej osoby, powstają bariery emocjonalne, które mogą oddalić parę i utrudnić budowanie prawdziwej intymności. Kluczem do zdrowej relacji intymnej jest szacunek, empatia i troska o uczucia i dobro drugiej osoby. To tworzy bezpieczną przestrzeń, w której oboje możecie się rozwijać i budować więź, która wykracza poza fizyczność, osiągając prawdziwą emocjonalną i duchową łączność. Innym aspektem, którego nie można zaniedbywać w związku, jest higiena osobista, szczególnie jeśli chodzi o intymność. Higiena odgrywa kluczową rolę w życiu pary, ponieważ wykracza daleko poza zdrowie fizyczne, bezpośrednio wpływa na emocjonalne samopoczucie i, co oczywiste, na wzajemną atrakcyjność. Gdy jeden z partnerów nie zwraca odpowiedniej uwagi na te aspekty, drugi może odczuwać dyskomfort lub nawet odrazę, co nieuchronnie wpływa na intymność i emocjonalną więź między nimi. Jeśli twoja partnerka czuje się niekomfortowo z seksem oralnym, ważne jest, abyście oboje zastanowili się nad jakością waszej relacji. Zamiast skupiać się tylko na samej praktyce, należy otwarcie rozmawiać o uczuciach każdego z was. Szczera rozmowa, w której oboje mogą wyrażać swoje odczucia bez obaw przed oceną, jest kluczowa. Co więcej, priorytetem powinien być wzajemny szacunek dla granic drugiej osoby. Tego rodzaju dialog buduje mosty, a nie bariery. Oprócz dobrej komunikacji, dbanie o higienę osobistą obojga partnerów jest formą okazywania szacunku i troski wobec drugiej osoby. Taka troska nie tylko poprawia zdrowie fizyczne, ale także wzmacnia atrakcyjność i pożądanie, ułatwiając głębsze połączenie. Podsumowując, zdrowy związek opiera się na trzech filarach: miłości, zrozumieniu i szacunku.
Kiedy oboje partnerzy są gotowi pracować razem, pokonywać wyzwania i rozmawiać w sposób przejrzysty, intymność się wzmacnia. To właśnie w ten sposób buduje się pełny i satysfakcjonujący związek, w którym oboje czują się kochani, doceniani i szanowani. Refleksja nad złożonością związków, nad tym, jak ważna jest komunikacja, szacunek i miłość, skłania nas do zatrzymania się i przemyślenia, jak przeżywamy nasze relacje. Która część tego materiału dotknęła Cię najgłębiej? Co rezonowało z Twoimi własnymi doświadczeniami lub wizją życia? Chciałbym poznać Twoją opinię, więc zostaw swoje przemyślenia w komentarzach. Wymieniajmy się pomysłami i uczmy się od siebie nawzajem. Jeśli te refleksje przypadły Ci do gustu i chcesz dalej zgłębiać takie tematy, zapraszam do subskrybowania kanału i włączenia powiadomień, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Twoje wsparcie jest kluczowe i inspiruje mnie do dalszego tworzenia treści, które mogą mieć realny wpływ na nasze życie. Jeśli ten film coś dla Ciebie znaczył, okaż to prostym lajkiem. A jeśli możesz, podziel się nim z kimś, kto również może skorzystać z tych słów. Razem możemy stworzyć społeczność opartą na miłości, refleksji i osobistym rozwoju. Dziękuję, że jesteś tutaj i że tworzysz część tej wyjątkowej podróży.